Tutaj suszę taką kolejną porcję tego kaktusa leczniczego. On ma bardzo, bardzo duże właściwości lecznicze. Nadia zamówiła, gdzieś tam przywieźli to tam daleko, gdzieś z Kep. Bo ten kaktus tak no, dość rzadko występuje. Nie jest taki za bardzo popularny i ten jest, no jest dość drogi, nie? I on jest pocięty na takie plastry, żeby lepiej sechł. No i ja go postawiłem, rozsypałem to wszystko, postawiłem na takim koszyku. Ten koszyk jest przewiewny i to szybko wyschnie, bo to lepiej jest to, jak się zaparza tą herbatę z tego, to lepiej jak to jest suche, nie? Idę teraz tam do hoteliku, bo Nadia znalazła jakąś taką roślinę i ona mówi, że to jest jadalne i muszę jej to wyciąć, nie? Ona powiedziała, że to coś zrobi z tego, jakąś potrawę. Nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy, nie? Pogoda oczywiście ładna. No, tak troszkę jest zachmurzone, ale generalnie jest bardzo fajnie, nie? Idę i teraz właśnie ten. Teraz pokażę tą roślinę i ona mi powie, którą ściąć. Tak o. Tutaj tak o, bo to jest, tutaj rośnie taka odmiana bambusa. To jest jakaś taka troszkę inna odmiana, to nie jest ten bambus, z którego ja robię mebelki, to jest jakaś taka inna odmiana. I tutaj zaraz pokażę, tu może słabo widać. Tutaj może słabo widać, zaraz zobaczę. O jest, teraz dobrze, teraz będzie dobrze widać. Tu jest właśnie taki odrost. Tak to wygląda ten odrost. Jest taki stożkowaty. I to jest właśnie, ona powiedziała, że to jest właśnie do jedzenia. I idę teraz ten. Ona mi pokaże, które ściąć. Nadia, can you show me which one is for cutting, okay?
Yeah. តាពាំង
O.
តាពាំង
What is name?
តាពាំង តាពាំង
Kapen. Powiedz. Kapen.
តាពាំង
Yes. <laughs> No, to się nazywa kapen.
តាពាំងតាពាំង
Kapen, kapen. Tak to wygląda, to wyrasta z ziemi. Tu właśnie koło tego kaktusa. Takie ma, takie zakończenie, takie igiełki, nie? I to this one cutting, yes?
យកតែកន្លែងនេះ
Here?
No, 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 eat នេះនេះអឺ
A, że ona mówi, że dopiero od połowy jest ten dobre do jedzenia. O! I to po ścięciu wygląda tak.
មួយទៀតនៅក្រៅអើយនោះនោះនោះ3 4
A, ona mówi, że ten, jeszcze jeden. Zaraz zobaczymy.
នេះអូ
This one?
Yeah. Good.
This is good?
Yeah.
Cutting?
អូយកាត់អានេះខ្ចីកាត់ឲ្យវិញវិញទៅនេះនេះកាត់ចេះអានេះគូត
Dobra, ja jej pomogę, bo ona...
នេះមួយទៀត
Masz. Which one?
ហើយកាត់ នេះ
Oh, this one is nice. How, where cutting? Here?
Yeah.
So hold it, this one. You hold. Yes, oh, okay. O, yes, obciąłem.
No.
One more?
No.
Pokaż, Nadia, pokaż to.
ទៀត
O, i to wygląda tak. Can you hold it like this?
នេះ
Yes. Here?
Yeah.
O.
នៅមួយទៀត
Tak to wygląda po tym, po ścięciu. Czyli to w środku jest taki, kurde, jakby to powiedzieć, taka rzodkiew, taka brukiew w środku, coś takiego. Smak
គេឲ្យយកទៅស្ងោរសិន
przypomina jakiegoś owoca. Ale nie wiem dokładnie, nie potrafię określić, nie?
នេះមួយទៀត
<clears throat> One more?
Yeah.
O, zatrzymaj tak. Hold it like this. I mówię jeszcze jednego. Here?
Okay.
Tak, Tak to wygląda.
Good. Oj, my God. Good.
Very good.
Yeah, good.
O, i tyle żeśmy to. I z tego będzie jakaś ten. Będzie jakaś potrawa fajna.
เอาไปต้ม
I teraz ona przygotowuje tą potrawkę. Tą, tutaj tak o. Tutaj jeszcze. Tu jeszcze ten. Ona to obiera, to są właśnie te, to co żeśmy ścinali z bambusa. Ona to obiera do takiej miękkiej tej. Taka, pod spodem jest taka miękka ta, już, no takie, że tak jak szparagi, coś takiego, że jest taka część ta twarda, a tu jest ta część taka, no, taka mięciutka. I tak, i znajoma jeszcze przyniosła takie rybki, to są rybki, ona filetuje tą rybę i później ją suszy na słońcu. Ona jest suszona na słońcu i dopiero po tym, suszona i nasolona, i dopiero po tym ona się nadaje do, znaczy nie nadaje, ona się wcześniej też nadaje, tylko że jakieś ona dodatkowe walory ma przy tym, po tym wysuszeniu, nie? Tak o, tutaj jakieś tam rośliny nazbierali, to się wszystko nadaje. Tu są jakieś tam rośliny, papryczka oczywiście, po tajsku będzie. Tutaj już są te pokrojone te. Nadia.
Nadia.
Hello.
Yeah. What you doing? This one? You tell. This, what is this food?
អ៊ីតុំញ៉ាប្រហុក មកគីប្រហុក
Yes. Okay. <laughs>
No to myślę, że to będzie coś ciekawego, nie? Tak ona to wszystko przygotowała, już umyła. Nastawiła ten. Nastawiła wodę. Pewnie będzie to, nie wiem, podgotowywać. I wstawiła też ryż, że to będzie z ryżem potrawa, nie? No to będzie coś ciekawego. Pierwszy raz coś takiego skosztuję. Na razie nią zostawię tutaj, niech ona sobie gotuje. Ja ten mikrofon wyłączę. Chociaż mikrofon by się przydał tutaj do tego.
ស្ងោរ អំបិលបន្តិច
Sól.
Okej. A ta rybcia musi się troszeczkę podmoczyć. Ja tu Kikuś oczywiście ten, tu Kikuś się najadł, bo Nadia mu wczoraj przywiozła jakieś takie mięsko na patyczkach. I ten, już podżarł i sobie leży, już sobie tu znalazł takie fajne miejsce, tu jest, bo tu jest taki przewiew, to dla niego tu jest tak fajnie. A poza tym on ma ten dobry widok, wszędzie wszystko widzi, tak, w pokoju co się dzieje, w kuchni co się dzieje, na zewnątrz co się dzieje, tam otwarte drzwi są, no i w pokoju, bo w pokoju ja czasami się kładę tak sobie chwilę odpocząć po jedzonku, no to on tutaj sobie leży. Nie przeszkadza, w ogóle mi, jak ja się położę na chwilę, żeby sobie odpocząć, to on mi w ogóle nie przeszkadza. A, jeszcze tak, bo zrobił mi się taki mały kłopocik, bo ja teraz nagrywam telefonem, bo popsuła mi się kamera. Nie wiem, co się stało, ale w ogóle się nie włącza. Ja ją zostawiłem na całą noc do ładowania i rano przestały, w ogóle przestała, chciałem włączyć, była nagrzana ta kamera, <clears throat> czyli bateria się ładowała. Ale w ogóle kamera nie reaguje na ten przycisk do nagrywania i ten przycisk do menu, co jest menu, bo tym menu włączałem kamerę i w ogóle nic nie reaguje. Szukałem tych tutoriali na YouTubie, ale no nie bardzo mogę, no nie bardzo wiem, jak to zrobić. Szukałem tutaj w Kampocie jakiegoś takiego, byłem w kilku miejscach, to powiedzieli, że nie, że oni takich rzeczy nie naprawiają, że no po prostu nie da rady, że muszę jechać do stolicy, czyli do Phnom Penh. To być może w Phnom Penh gdzieś tam, gdzie sprzedają GoPro, to być może takie rzeczy może naprawiają. Na razie robię takie, no szukam, no nie, gdzie, żeby to było pewne, żeby zadzwonić, żebym tak na ślepo nie jechał do tego Phnom Penh, żeby zadzwonić i jeśli mi powiedzą, że naprawią, to ja wtedy pojadę, nie? Ale poza tym zamówiłem drugą, bo bez tej kamery ja się czuję jak bez ręki, bo tak, bo jak jadę na przykład motorem, to no nie ma szans, żebym ja telefonem nagrywał, no jest ciężko, a GoPro jak mam, w ręku trzymam, mogę jechać motorem, w ręku trzymać i nagrywać i nie ma problemu, a z telefonem to telefon jest duży, to no jest trochę kłopot, nie?
I ten, no i czekam, bo koleżanka, ja już zamówiłem tą kamerę, już ją kupiłem i w Anglii ją wyślą na jej adres i ona jak będzie, bo ona będzie leciała 17, tutaj będzie tutaj w Kampot, to ona mi tą kamerę przywiezie. Także na razie muszę nagrywać telefonem, no bo no, chciałbym kontynuować cały czas, no nie, bo codziennie <laughs> jakieś ciekawe, fajne sytuacje są i ten. No dzisiaj akurat fajna sytuacja, bo tam nowa potrawa, której jeszcze w życiu nie próbowałem. Nadia już ją zaczęła robić, także ciekawe i nagrywam to telefonem. A jeszcze takie coś, jeszcze może jeśli ktoś ogląda ten filmik i zna się na przykład na takich rzeczach, jak naprawić, to jest tak, to jest GoPro 10, jeśli może akurat komuś taka sytuacja się przydarzyła, nie, że mu się coś takiego stało, to bym bardzo prosił o kontakt, że no bo ja chcę, to naprawię tą będę miał drugą nową i tą bym naprawił, nie? Może akurat ktoś będzie wiedział, jak to zrobić, nie? No na razie nagrywam telefonem. No. Na dietę byliśmy w sklepiku.
កន្លងហ៎។
W sklepiku byliśmy i ona jeszcze dokupiła to tak, te warzywa ona sparzyła. One są sparzone. What is this, Nadia? This one, name?
អានេះស្លឹកបាស ស្លឹកបាសត្រពាំង។
Yes. The brand, yes. A zobaczymy, jak się ogórek nazywa. A this one?
អានេះត្រសក់ត្រសក់ ត្រសក់ ស្វាយ
Jest tak? This one? Spy. Okay. <laughs> This one?
អានេះខ្ទឹម
Amiktom.
អានេះត្រប់ត្រប់ អានេះក្រូចឆ្មា
Draw. Okay. Ćma.
អានេះផ្សិត
To są boczniaczki. Boczniaczki dokupiła.
អានេះម្រះព្រៅ
O, okej.
អានេះត្រីឆ្អើរ
A, ryby, a jeszcze, poczekaj, bo to są jeszcze takie rybki. To są takie rybki suszone, one są bardzo podobne do szprotek. Ja to sobie jem takie, no bardzo fajne, bo to jest wysuszone, podobne do szprotek, nie? What is this name?
ត្រីឆ្អើរ
Dates out. Okej.
អានេះត្រីប្រឡាក់នេះប្រឡាក់
I teraz ona coś robi tutaj takiego. Aha, nie, miesza. Miesza teraz te rybcie.
No, będzie coś pysznego. This is, Nadia, this is Thai food?
Yeah, food.
Thai?
Thailand.
Thailand food? Tego, bo ona mieszkała bardzo długo w Tajlandii i nauczyła się tam tych potraw robić po tajlandzku, bo tutaj Khmerzy też robią bardzo podobnie, ale troszkę inaczej, nie? Ta kuchnia tajska jest troszeczkę inna, nie? Bardzo ostro, bardzo ostro, bo
Na P.
Na P, to, czyli to jest papryczka ostra. Na P.
ម្ទេស
No i tu już jest przygotowane wszystko.
ម្ទេសម្ទេសប្រឡាក់ទុកសិន
Rybkę na razie odstawia, będzie ją smażyło i teraz tą rybkę odstawia.
ប្រឡាក់ទុកសិន
Teraz będzie kroić. Boczniaczki.
ផ្សិត
Tak.
ផ្សិតផ្សិតឆ្ងោទឹកគ្រឿង
Bardzo sprawnie jej to idzie. To o, właśnie, a to jeszcze to warzywko, jeszcze tego nie próbowałem.
Trop.
Nie wiem, co to jest dokładnie. Tego jeszcze nie próbowałem. Ona to tak nacina i w całości takie kulki daje. No ja to próbowałem, no to takie, kurde, trudno określić ten smak. No nie wiem, co, to dopiero w potrawie daje jakieś tam dodatkowe walory. Good. A to jest taka, a to jest, no to jest takie zielone młode mango. Limonka, szczypiorek.
ដើមខ្ទឹម
Atkon?
ដើមខ្ទឹម
Batkom?
ដើមខ្ទឹម
Nadia,
Yeah.
you like it cooking, yeah? You like cooking, yes?
Okay, good.
Teraz dalszy ciąg. Nadia, what you doing?
Hmm?
Układa tutaj na tym. Nie wiem, to you put
Drop. No.
No?
Eat กับ okay.
A, eat, for eat. A, to, czyli to będzie no, taka jakby surówka. Ona tego nie będzie ani gotować, ani nic, czyli to będzie surówka, taki dodatek, taka przegryzka, no, do głównego dania.
So this one you no cooking, yeah?
No good.
No, this one you no not cooking, yeah?
No.
No, it's only eat.
Yeah.
Yeah, okay. I tutaj tak. Tu przygotowała już w moździerzu tak, czosnyczek. Papryki, <laughs> ale papryki dowaliła. <laughs> Aha, i jeszcze tutaj właśnie chciałem wspomnieć o tym gluta, bo oni dodają do wszystkich potraw ten. Dowiedziałem się właśnie, dowiedziałem się z YouTube, bo ci, którzy oglądają, to znają tą przyprawę i powiedzieli, że to jest glutaminian sodu. I tam takie opinie były, że to jest trucizna, że to tam dodają, że to, ale to ten glutaminian sodu to praktycznie we wszystkich potrawach, gdzieś jak się sprawdza te składy, to on występuje we wszystkich potrawach. No trucizna, no trucizna tak jak Pepsi Cola jest trucizną i Coca-Cola jest trucizną i alkohol jest trucizną. No tych trucizn jest dużo, a tam ktoś nawet napisał, że nawet sól też jest niezdrowa, nie? Także no glutaminian sodu, no, dodaje się, bo daje do jakieś tam te walory smakowe, no, jest okej, no. Jakby tak chciał wyeliminować wszystkie te zagrożenia, wszystkie jakieś tam niezdrowe te, to by trzeba było się zamknąć w sterylnym pomieszczeniu, nic nie jeść, absolutnie, nic nie pić, bo woda też nie jest za bardzo niektóra zdrowa i tak wiadomo, nie? A tutaj to są właśnie te wysuszone takie wysuszone szproteczki. Ja to już całą tą porcję prawie zjadłem, nie? No jest to bardzo pyszniunie, taka wędzona rybcia. Znaczy bardziej ona jest wysuszona, ona jest tak jakby <laughs> trochę podsmażona i wysuszona, bo ona jest bardzo cieniutka i to można, ja sobie to maczam troszkę w soli, bo to nie jest za bardzo słone. I tak. Jest to bardzo pyszne. Nie jest to tak dokładnie jak szprotka, bo szprotka jest taka bardziej nawodniona, a to jest suche, zupełnie suche. Czyli sam ekstrakt z tej ryby. I to jest pyszniunie.
Do piwa idealna, taka przegryzeczka. Tak jak się orzeszki je do piwa, to jest równie smaczne do piwa. Nom, nom. Nadia, can you give me one more? This one.
Good.
For me, good. អរគុណច្រើន។
ឆ្ងាញ់ត្រីឆ្អើរ
ឆ្ងាញ់។ ឆ្ងាញ់ to znaczy się, że bardzo smaczne. Ja sobie to jeszcze troszkę w soli maczam. Nadia, You want one?
Yeah. ត្រីឆ្អើរ
ឆ្ងាញ់។
ឆ្ងាញ់។
Może bym zobaczył, jaki dzisiaj jest dzień tygodnia. <laughs> No, pogoda jest fajna, jest ciepluteńko. Cieplunio, taki lekki wiaterek zawiewa, ale jest ciepluteńko. A tu Kikuś oczywiście za mną, bo to jest mój przyjaciel. <laughs> Za mną łazi cały czas. Także czekam na jedzonko.